Czy wiesz, czy Twoja strona zdobywa ruch z czatu GPT? Samo GPT i OpenAI na ten moment nie podają nam żadnych danych dotyczących tego, czy nasz serwis pojawiał się w czacie GPT, pokazując go jako źródło. Natomiast dzięki Google Analytics 4 możemy sprawdzić, ilu użytkowników przeszło na nasz serwis właśnie z konwersacji z czatem. Przechodząc do Google Analytics 4, potrzebne nam do tego będzie stworzenie eksploracji, gdzie do wymiarów dodajemy sesja, źródło, medium, a w danych dodajemy sesję. Następnie wrzucamy to do raportu i teraz najważniejsze będzie odpowiednie przefiltrowanie tych danych poprzez użycie wymiaru sesja, źródło, medium. W dolnej części dodajemy filtr na podstawie sesja, źródło, medium, który zawiera na przykład GPT. I jeśli chcę trochę to rozbudować i poznać to, czy pozyskujemy ruch też z innych narzędzi AI, takich jak na przykład Perplexity czy Gemini, to zamiast zawiera wybieram pasuje do wyrażenia regularnego i wklejam na przykład takiego zawijasa. Wiem, że nie przekleisz sobie teraz tego z filmiku, dlatego jeśli chcesz poznać dokładne wyrażenie, jakim warto się posługiwać, to wejdź na stronę toponline.pl, gdzie w zakładce baza wiedzy znajdziesz odpowiedni artykuł ze szczegółową instrukcją. Pamiętaj, że po wdrożeniu tego raportu w eksploracjach będziesz w stanie sprawdzić wstecz, czy taki ruch się pojawiał. A myślę, że warto śledzić to już teraz.